Witajcie w nowym roku, roku Next Genów, ale nie tylko. Na przestrzeni najbliższych miesięcy pojawią się przecież komputery dla graczy sygnowane logiem Valve czy konsumencka wersja Oculus Rift. Każde z tych urządzeń dostanie też zupełnie nowe gry, nie powinniśmy więc narzekać na brak ciekawych tytułów. PlayStation 4 i Xbox One dostaną w tym roku sporo ciekawych gier, ale wydawcy nie zapominają też o starszych konsolach. W 2014 roku pojawi się na nich kilka głośnych kontynuacji, a także sporo troszkę brzydszych pozycji, tworzonych również na next geny. Przyjrzymy się najciekawszym z nich. W styczniu w Las Vegas odbyły się targi CES, czyli takie E3 dla fanów nowych technologii. Oprócz telewizorów 4K, smartfonów i innych gadżetów zaprezentowano też pierwsze Steamboxy, a także konkretne plany Sony na streamingowanie gier. Zapowiada się rewolucja? Podczas gdy duże, świeżo wydane gry cieszą się umiarkowaną popularnością, małe niedokończone produkcje schodzą na pniu. Skończony tylko w 20% DayZ znalazł ponad milion nabywców. Świetnie radzą sobie też Rust czy Starbound. Jeżeli jesteście ciekawi, na czym polega fenomen tych tytułów, to zostańcie z nami. Na początku miesiąca przygotowaliśmy dla Was listę 100 najciekawiej zapowiadających się gier 2014 roku. Od publikacji artykułu minęły 4 tygodnie, a nasze zestawienie mocno się zdezaktualizowało. Dlaczego? Wszystko przez wydawców, którzy w tym wydawałoby się niemrawym dla branży okresie zapowiedzieli kilkanaście nowych gier.
Middle-earth Shadow of Mordor, Alien Isolation, Evolve i szereg produkcji Focus Home Interactive. W ciągu zaledwie kilkunastu dni poznaliśmy tytuły bądź szersze szczegóły na temat kilku potencjalnych hitów. Pierwszy z nich to ulokowana w świecie Władcy Pierścieni gra akcji będąca miksem najlepszych elementów Assassin's Creed'a czy Batmana z serii Arkham. Alien Isolation to natomiast pierwsza od lat bazująca na obcym gra, która nie będzie strzelaniną, a typowym survival horrorem. W skórze Amandy Ripley musimy przeżyć na statku, w którym mieszka tylko jeden obcy. Niewiele będzie walki, a sporo chowania się po kątach i kosmicznej zabawy w kotka i myszkę. Tylko na Next Genach i PC uruchomimy za to Evolve, nową sieciową strzelaninę twórców Left 4 Dead, stawiająca na kooperację w zwalczaniu ciągle rozwijającego się, też sterowanego przez gracza monstrum, gra pojawi się jeszcze w tym roku. Focus Home Interactive zapowiedziało natomiast aż 3 tytuły. PC-owego RTS-a Ethereum, Styx Masters of Shadow z rolą niewdzięcznego gnoma z Of Orcs and Men, a także horror bazujący na twórczości Lovecrafta, nad którym pracuje ekipa odpowiedzialna za Testament Sherlocka Holmesa. W styczniu, jak grom z jasnego nieba, padła też informacja o przejęciu marki Gears of War przez Microsoft i rozpoczęciu prac nad kolejną częścią. Kilka dni wcześniej dowiedzieliśmy się natomiast, że gigant z Redmond dogadał się z twórcami State of Decay, a ich kolejne gry pojawią się tylko na sprzęt Microsoftu. Słowem, działo się, a przed nami jeszcze przecież E3 i Gamescom. Coś nam się wydaje, że nasza pozornie ogromna lista 100 gier to tylko mała część tego, w co wkrótce zagramy.
Już wiemy, co kryje się pod pojęciem Steam Machines. Dedykowane graczom, sygnowane logiem Valve komputery różnych producentów. W Las Vegas pokazano kilkanaście ich rodzajów różniących się kształtem, parametrami, a także ceną. Sony zapowiedziało natomiast PlayStation Now, czyli usługę pozwalającą na streaming gier.
Valve zamierza nawiązać bezpośrednią walkę z Sony i Microsoftem, ale nie osobiście. Firma nie tworzy własnego sprzętu, a jedynie system operacyjny mający napędzać komputery innych firm. Maszyny te są jednak stosunkowo małe i przypominają konsole. Główna różnica tkwi w ich możliwościach. W ofercie znajdować się będą bowiem stosunkowo tanie sprzęty kosztujące nie więcej niż 2000 zł, jak i prawdziwe potwory przewyższające parametrami PlayStation 4 i Xboxa One kosztujące nawet 5000 zł. Czy plan połączenia konsolowej wygody użytkowania z pecetowym środowiskiem wypali, przekonamy się jeszcze w tym roku, kiedy to pierwsze komputery ze SteamOS na pokładzie trafią do sprzedaży. Valve rozpycha się na konsolowym rynku. Sony wkracza więc tam, gdzie dotychczas rządziły komputery, do sektora streamingu. Wciąż jest to mocno eksperymentalna rzecz i póki co dostępna jedynie dla amerykańskich beta testerów. A nawet jak przechrzczona z Gaikai na PlayStation Now platforma wystartuje, to i tak na razie tylko w Stanach Zjednoczonych. Ale nawet mimo tego jest to rzecz warta odnotowania. Z chmury da się już grać w Beyond Dwie Dusze, God of War Wstąpienie, The Last of Us i Puppeteer. I to nie tylko na PlayStation 4, ale też PlayStation Vicie, czy nawet podpiętym do internetu telewizorze Bravia. W planach jest aplikacja na smartfony i tablety. Od kilku lat streamujemy muzykę i filmy. Za kilka lat równie popularny powinien być już streaming gier.
Po trendzie na finansowanie dopiero powstających gier przyszedł nowy, polegający na graniu w niedokończone produkcje. Tytuły będące we wczesnej alfie albo jeszcze nawet nie, dzięki Steam Early Access dostępne są dla wszystkich fanów.
Wielkim wygranym Steam Early Access jest DayZ, czyli przerobiony na samodzielną grę mod do Army 2. Produkcja jest skończona zaledwie w 20% i ukaże się najwcześniej za rok. Liczne błędy i brak większości zapowiadanych funkcji nie zniechęciły jednak miliona graczy do wydania ponad 20 euro. Podobny scenariusz spotkał Starbound, nazywany przez wielu Terrarią w kosmosie. Ta niezależna, dwuwymiarowa produkcja jeszcze przed oficjalną premierą sprzedała się lepiej niż niejedna gra AAA. Na czym polega ich fenomen? Można przypuszczać, że po pierwsze na unikalnej rozgrywce, a po drugie na braku możliwości przejścia takiej gry. Zarówno do opanowanego przez zombie i innych graczy DayZ, jak i posiadającego losowo generowane mapy Starbounda można wracać niezliczoną ilość razy, zawsze świetnie się bawiąc. Opierające się na pewnej określonej historii gry są więc tu z góry na przegranej pozycji. Przedpremierowy dostęp do wszelkiej maści survivalowych gier czy produkcji MOBA to jednak świetna rzecz. Niedokończony Rust zarobił w kilka tygodni około 50% tego, co Garry's Mod tego samego twórcy w 9 lat. Wystarczy też sobie przypomnieć przedpremierowy szał na Dotę.
Wychodzi na to, że najlepszym sposobem na wypromowanie swojej gry jest jak najszybsze dostarczenie jej fanom.
Steam Early Access czy finansowanie gier na Kickstarterze nie byłoby możliwe bez cyfrowej dystrybucji. To dzięki niej rynek gier rozwija się zupełnie niezależnie od dużych wydawców, notując kolejne rekordy. Kto i jakie pobił tym razem?
Riot Games i Wargaming. Nie jest to chyba niespodzianka, bo firmy te co jakiś czas generują coraz wyższe liczby zarejestrowanych i jednocześnie grających użytkowników. W League of Legends jest już 75 milionów kont, do których każdego dnia loguje się co najmniej 27 milionów użytkowników. W szczytowych godzinach jednocześnie gra aż 7,5 miliona fanów MOBA. World of Tanks ma natomiast już 78 milionów kont, a w rekordowych momentach jednocześnie gra ponad milion użytkowników. Liczby te robią wrażenie. Sceptycy zawsze zadają jednak pytanie, jak wyniki te wyglądałyby, gdyby gry te nie były dystrybuowane w formule free-to-play.
Cyfrowa dystrybucja to ogromne możliwości, ale też spore ryzyko. Szybko pojawiające się na Steamie czy PlayStation Store gry równie szybko potrafią zniknąć, co w przypadku tradycyjnych pudełek jest nie do pomyślenia. Nikt nie może sobie pozwolić na wycofanie ze sklepów całego nakładu. Sporo firm usuwa jednak swoje gry z wirtualnych półek.
Znikające gry są skutkiem ubocznym wygasania różnych umów. I tak na przykład z Goga wyparowały Fallouty, bo prawa do serii z Interplay przeszły do ZeniMax, które póki co z polską firmą nie zawarło odpowiedniego porozumienia. Dotychczasowi posiadacze gry nic oczywiście nie tracą i nadal mają gry w cyfrowej kolekcji. Poszkodowani są tylko potencjalni nowi gracze, którzy tych tytułów na razie nie kupią. To samo dotyczy sporej liczby opartych na komiksach gier Activision i Capcomu. Wszystkie korzystały z licencji Disneya, która już wygasła. Troszkę inny problem dotknął polskie Zombie Driver HD. Wydawca splajtował, a wraz z jego zniknięciem z cyfry zniknęły też jego gry. Arcade'owa produkcja szczecińskiego dewelopera do czasu znalezienia nowego wydawcy będzie niedostępna na Xbox Live.
SimCity wyszło niemal rok temu, ale do dziś nie sprostało oczekiwaniom fanów. Malutkie miasta nie pozwalają w pełni rozwinąć naszych budowlanych ambicji, a obowiązek ciągłego połączenia z internetem strasznie uprzykrza zabawę. Część z tych problemów ma zostać jednak wkrótce wyeliminowana.
Mapy póki co się nie powiększą, ale wraz z 10. aktualizacją gry wprowadzony zostanie tryb offline, czyli rzecz, o którą fani serii proszą już od premiery. Informacje te wyglądają zabawnie, patrząc na nie przez pryzmat wcześniejszych zapewnień dewelopera, że granie offline jest niemożliwe z powodów konstrukcyjnych. Jak widać, mylili się albo nie mówili całkowitej prawdy, bo po odpowiednich zmianach w kodzie gry będzie się dało bawić w SimCity bez połączenia z internetem. Najpierw jednak trzeba będzie ściągnąć z internetu stosowną aktualizację.
Ile czasu jest potrzebne na stworzenie gry wideo? Twórcom Duke Nukem Forever nie wystarczyło 10 lat. Są jednak tacy, którzy z zadaniem tym potrafią się uporać w 2 dni. Tyle właśnie trwał Global Game Jam, czyli rozgrywana w blisko 500 miastach impreza, w trakcie której tworzone były gry komputerowe.
Gdańsk, Kraków, Warszawa, Łódź, Poznań, Cieszyn i dokładnie 482 inne miasta rozrzucone po całym świecie gościły Global Game Jam, w trakcie którego zapaleńcy pracowali nad grami wideo. 48 godzin to prawdziwy maraton, w trakcie którego można było wymyślić i zaprogramować działającą grę. Oczywiście nie są to duże produkcje, ale unikalne już tak. To właśnie na tego typu imprezie powstał polski McPixel, który po późniejszym dopracowaniu stał się hitem internetu, czy Superhot, nowatorski FPS w ciekawy sposób wykorzystujący zabawę czasem.
Prace nad filmowym BioShockiem zostały zawieszone, a z produkcji zostały tylko klimatyczne szkice koncepcyjne. Nie zapowiada się też na film na licencji Halo. Microsoft nie widzi w nim potencjału, co jest przeciwieństwem Sony, które kręci już pełnometrażowego Ratchet & Clanka i Sly Coopera. Filmy te obejrzymy kolejno w 2015 i 2016 roku. I tym filmowym akcentem kończymy pierwsze w tym roku podsumowanie miesiąca. Do zobaczenia w następnym odcinku, który pojawi się na przełomie lutego i marca.